Siemaneczko, z tej strony Anioł, witam cię serdecznie na kanale. Jak wiecie, jesteśmy teraz na Home Kingdom, mamy przerwę, więc jest to idealny czas, gdy nic się nie dzieje, abyśmy nadrobili zaległości. Jedną z takich zaległości jest bardzo ciekawy bohater epicki, który dołączył do nas dosyć niedawno. Mowa oczywiście o Mardoku. Także bez przedłużania przejdźmy do jego umiejętności. Umiejętność pierwsza, Szał Drogo, zasięg ataku średni, więc będzie działał również w kawalerii elfiej. Natomiast sama umiejętność wywołuje u wybranego legionu jeden z następujących efektów. Mamy do wyboru jeden z trzech efektów. Pierwszy efekt to Mardok zadaje obrażenia fizyczne o współczynniku tysiąca w jeden cel. Drugim efektem, jaki Mardok może wywołać, to przerwanie obrony o wysokości nawet pięćdziesiąt procent na pięć sekund. Jest to jego najpotężniejszy efekt, jaki tutaj ma. No i trzecim efektem jest rozpad. Zadaje rozproszone obrażenia fizyczne wybranemu legionowi i dwóm legionom w pobliżu. Współczynnik obrażeń sześćset. Więc będą to obrażenia trochę słabsze od obrażeń Alistaira, z tego względu, że Alistair nie ma obrażeń rozproszonych. Jakbym miał ocenić tę umiejętność jako całość, to ogólnie wszystkie te obrażenia są dosyć wysokie jak na bohatera epickiego, więc piąteczka tutaj jak najbardziej się należy. Przejdźmy do umiejętności drugiej, Zapał Renegata. Jest to umiejętność pasywna. Po każdym uzyskaniu efektu wzmocnienia podczas walki w terenie, Legion zdobywa dodatkowo sto punktów szału oraz dwadzieścia procent H P na trzy sekundy. Ten efekt można aktywować co osiem sekund. sto punktów szału to jedna sekunda szybciej wpadnięcie w szał przy kolejnej rotacji, więc naprawdę przyjemna liczba. Dodatkowo mamy H P, które zwiększy naszą przeżywalność. To H P będziemy dostawali tak naprawdę na początku walki, bo wystarczy, że będziemy mieli odpowiedni talent. No i podczas szarży ten efekt powinniśmy sobie triggerować. Samo drzewko będzie oczywiście w dalszej części filmu, natomiast jeśli miałbym ocenić tę umiejętność, to również dam tutaj piątkę. Przejdźmy do umiejętności numer trzy. Niespokojny tropiciel. Kolejna umiejętność pasywna, twarde statystyki, coś co lubimy, bo nie trzeba się nad tym zastanawiać, co tutaj zrobić, czego nie zrobić. Po prostu takie bonusy, jakie mamy w tej umiejętności, bohater daje naszemu legionowi. No i tyle. A jakie są to bonusy? Mianowicie dostajemy tutaj dziesięć procent prędkości marszu kawalerii oraz dostajemy dwadzieścia procent ataku fizycznego kawalerii. Kawaleria kocha prędkość, no a jeśli chodzi o atak fizyczny, to kawaleria również go kocha, no bo jeśli wpadamy w jakiś legion dystansowy, no to chcemy, żeby nasz atak był jak największy, żeby zadać jak największe obrażenia, żeby jak najszybciej wyeliminować przeciwnika. trzydzieści procent twardych statystyk, naprawdę mocne bonusy, jak na bohatera epickiego, kolejna piątka.
Przejdźmy do umiejętności czwartej. Zerwane okowy. Legion zadaje dziesięć procent więcej obrażeń od umiejętności i otrzymuje pięć procent mniej obrażeń. Umiejętność czwarta jest moim zdaniem jego najsłabszą umiejętnością, ale nie oznacza to, że jest jakaś słaba, bo jest naprawdę przyjemna, aczkolwiek za tę umiejętność dam tutaj czwórkę. Przejdźmy do przebudzenia. Przebudzenie jest również przyjemne, zwiększa atak naszego zastępcy. Niestety Mardok się na ten bonus nie załapie, ale gdy zwiększymy naszemu zastępcy atak o piętnaście procent, plus przerwiemy obronę wroga o pięćdziesiąt procent, wtedy nasz zastępca naprawdę uderzy nie jak jeden bohater, ale niemalże jak dwóch bohaterów, także myślę, że samo przebudzenie nie jest jakieś potężne, ale jest na pewno przyjemne, dlatego tutaj również Mardok dostanie czwórkę. Podsumowując, Mardok zdobył dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć punktów, jest to dziewięćdziesiąt dwa procent, co daje nam ocenę piątkę z minusem. Czy warto używać Mardoka? Myślę, że naprawdę warto, szczególnie jeśli nie macie bohaterów legendarnych, no to ten bohater epicki naprawdę, naprawdę spełni swoje zadanie. Także nie bójcie się wyciągać bohaterów epickich, bo nie są tacy źli, jakich wiele osób maluje. Jeśli chodzi o drzewka talentów, to tutaj macie takie jedno uniwersalne drzewko dla kawalerii. Także spokojnie możecie sobie skopiować to drzewko, jeśli się na tej kawalerii jakoś bardzo dobrze nie znacie. Macie tutaj trzydzieści sześć procent prędkości marszu. Macie sporo ataku tak naprawdę. Tutaj możecie sobie jeszcze tę prędkość zwiększyć, jeśli byście chcieli. Na pewno fajnymi talentami w tym drzewku jest ten talent. Gdy wchodzicie do bitwy, otrzymujecie dziesięć procent ataku. No i bardzo fajnym talentem jest również talent, który po wejściu do bitwy daje nam plus piętnaście procent obrażeń od umiejętności bohatera. Kolejnymi fajnymi obrażeniami jest jeszcze ten talent, Krwawy Znak. Kiedy nasz legion używa umiejętności wpadania w szał, wtedy zadajemy niewielkie, bo niewielkie, ale jednak przyjemne obrażenia. Ten efekt możemy wywołać raz na dziesięć sekund. Ogólnie ta część tego drzewka jest średnia, no ale i tak nie mamy nic lepszego tutaj do wyboru. Także pamiętajcie, że tutaj możecie tak naprawdę sobie zmieniać te talenty jak chcecie, aczkolwiek ten segment oraz ten segment poza tym talentem, bo możecie sobie dać większą prędkość marszu, również pozostaje bez zmian. Drugie drzewko, które macie na ekranie, jest totalnie całkowicie pod prędkość marszu. W tym drzewku powinniście mieć sześćdziesiąt osiem prędkości marszu, plus umiejętność Mardoka daje nam dziesięć prędkości marszu, co łącznie daje nam wynik plus siedemdziesiąt osiem procent prędkości marszu. Więc jak chcecie bohatera, który ma być szybki, to Mardok tutaj również w tej roli się sprawdzi. Które drzewko wybierzecie, to już wasza kwestia. Pamiętajcie, że drzewko, szczególnie drzewka kawalerii, musicie dostosować pod siebie i pod to, jak wygracie. Aczkolwiek jak jesteście nowi w świecie kawalerii, to raczej polecałbym dla was wybranie drzewka, które jest bardziej klasyczne, w którym macie prędkość, w którym macie obrażenia, no i macie trochę przeżywalności. Myślę, że pora na niewielki test, także zobaczmy, jak umiejętność Mardoka działa na legion przeciwnika i jak działa na naszego bohatera, o ile procent zwiększa jego obrażenia. Zerknijmy w raport, mamy tutaj siedem tysięcy dwieście piętnaście obrażeń, jest to efekt, który zadałby obrażenia trzem wrogim legionom. Emrys natomiast zadał obrażenia o wysokości siedemnastu tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu sześciu. Pora na drugi test, miejmy nadzieję, że tym razem uda nam się przerwać obronę. Mamy to. Zobaczmy jeszcze na obrażenia Emrysa, no i porównajmy oba te raporty, żeby zobaczyć, o ile wzrosły nasze obrażenia, gdy przeciwnik ma przerwaną obronę. No i jesteśmy już w raporcie. Porównajmy sobie jeszcze przy okazji obrażenia od normalnych ataków. Od normalnego ataku zadaliśmy tym razem dwa tysiące siedemset dwanaście obrażeń. Poprzednio było to dwa tysiące siedemdziesiąt trzy obrażeń, więc nasze obrażenia wzrosły o trzydzieści procent. Zobaczmy, czy ta tendencja się zachowa przy obrażeniach od umiejętności wpadania w szał. Zjedźmy sobie niżej, tutaj mamy turę, w której Emrys zadał swoje obrażenia. Tym razem Emrys zadał obrażenia o wysokości dwudziestu trzech tysięcy trzystu siedemdziesięciu trzech skill damage'a, więc te obrażenia tutaj również wzrosły o trzydzieści procent. No a skoro na jednym bohaterze zyskujemy trzydzieści procent, to jeśli będziemy grali na pięć legionów, wtedy nasi zastępcy zyskają plus sto pięćdziesiąt procent obrażeń, czyli tak jakbyśmy mieli dodatkowo półtora legendarnego bohatera. Możecie pójść oczywiście o krok dalej, możecie wbiec legionem Mardoka sekundę wcześniej przed resztą waszych legionów. Wtedy na przerwaniu obrony powinno zyskać dziewięciu waszych bohaterów, a nie tylko pięciu zastępców. dziewięć razy trzydzieści procent daje nam plus dwieście siedemdziesiąt procent obrażeń. W takim wypadku można powiedzieć, że mamy niemalże plus trzech legendarnych bohaterów w naszych legionach. Dlatego powinniście grać Mardoka pierwszego, bo w ten sposób reszta waszych bohaterów będzie mogła skorzystać z tego potężnego przerwania obrony. Oczywiście jeśli chodzi o drugą umiejętność Mardoka, czyli dodatkowy szał oraz dodatkowe H P, no to dostajemy te bonusy na wejściu do walki, gdy weźmiemy talent o nazwie Perfekcyjna Zaciekłość. Mardok jest w stu procentach samowystarczalny i może wam zagwarantować potężny boost do obrażeń. Jeśli chodzi o artefakty dla Mardoka, to zasada jest jedna. Z reguły wolicie artefakty, które dają nam atak, żebyśmy szybciej mogli pokonać wroga. Najlepiej jak przedmiot jeszcze sam zadaje obrażenia, to nam naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo pomaga. Zasada jest prosta, szybciej pokonamy wroga, wtedy my tracimy mniej jednostek, dzięki czemu możemy pokonać więcej wrogów na jednym wyjściu. Także artefakty, jeśli chodzi o granie kawalerią, są naprawdę kluczowe, ale jak nie macie artefaktów, które zadają obrażenia, takich jak Królobójca, no to wtedy możecie rozważyć sobie na przykład strzałkę albo maskę wilka. Nie są to złe artefakty, ale artefakty, które zadają obrażenia, są na pewno lepsze. E, tutaj jeszcze info dla nowych graczy. Pamiętajcie, że legendarne artefakty dają nam więcej, z reguły więcej są lepsze od epickich artefaktów. Mimo że płaszcz daje nam atak, to właśnie z maską będziemy mieli lepsze raporty. Ale jasne, płaszcz też jest fajny do jakichś zadań specjalnych, gdzie musimy gdzieś się zakraść. Także pamiętajcie, że artefakty również dobieracie do tego, co chcecie osiągnąć. Jeśli chodzi o pary dla Mardoka, to tutaj macie tak naprawdę wolną rękę. W pierwszym sezonie możecie biegać Mardok z Alistairem oraz możecie biegać drugim marszem kawalerii, którym będzie Bakshi oraz Emrys. Jeśli nie macie Bakshiego albo Emrysa, zawsze możecie użyć bohaterów od piechoty. Myślę, że warto o tym wspomnieć, bo nowi gracze często nie wiedzą, że bohaterowie od piechoty również sprawdzają się w legionach kawalerii. Najlepiej jak taki bohater również zadaje obrażenia, więc Nika, Danfel czy Mogro również mogą się dobrze sprawdzać w legionach kawalerii. Jeśli chodzi o pupile, to najlepszym wyborem moim zdaniem dla Mardoka będzie Mantykora Rzezi. Z tego względu, że jest to mantykora, która nie wymaga od nas żadnych dodatkowych efektów. Wystarczy, że będziemy wpadali w szał, no i ta mantykora będzie działać. Niektóre z pupili wymagają od nas na przykład posiadania pasji lub nakładania specjalnych debuffów. E, dlatego polecam wam robienie mantykory rzezi, która jest tak naprawdę uniwersalnym pupilem dla legionów kawalerii. Jeśli chcecie, możecie używać pięć takich mantykor do każdego z waszego legionu i naprawdę ten pupil będzie działał w każdym waszym legionie. Także w tym filmie to by było na tyle, mam nadzieję, że okazał się pomocny. Wiecie co robić, trzymajcie się, elo!